Idealne małżeństwo z Maciejem Pelą przeszło do historii, a teraz pojawiły się nowe, nieoczekiwane informacje. Czyżby tancerka już znalazła pocieszenie w ramionach kogoś innego? Plotki mówią o tajemniczym mężczyźnie związanym z TVN. Polski show biznes wstrząsnęła informacja o rozstaniu Agnieszki Kaczorowskiej i Macieja Peli. Para, przez lata utożsamiana ze stabilnym i szczęśliwym małżeństwem, zdecydowała się zakończyć swój związek. Ta nieoczekiwana decyzja, niczym grom z jasnego nieba, uderzyła w fanów, którzy z zapartym tchem śledzili ich relacje. Para doczekała się dwóch córek, a ich miłość wydawała się nie mieć końca. Niestety, nawet najpiękniejsze baśnie mają swoje smutne zakończenia. Chociaż zarówno Agnieszka, jak i Maciej milczą na temat przyczyn rozstania, plotki rozprzestrzeniają się w zawrotnym tempie. Fani zastanawiają się, czy to kryzys wieku średniego, różnice w postrzeganiu przyszłości, czy może zupełnie inne czynniki doprowadziły do rozpadu tego związku. Choć para oficjalnie nie potwierdzała pojawiających się spekulacji, ich zachowanie w mediach społecznościowych było wymowne. Mąż aktorki, choć nie potwierdził bezpośrednio doniesień o rozstaniu, zamieszczał enigmatyczne wpisy, które fani natychmiast interpretowali jako potwierdzenie kryzysu w związku. Sytuacja dodatkowo skomplikowała się, gdy Agnieszka Kaczorowska potwierdziła swój udział w programie TVN Królowa Przetrwania. Podczas wywiadu u Mateusza Hładkiego w programie Mówię Wam, aktorka została zapytana o swój status związku. Choć starała się unikać bezpośrednich odpowiedzi, jej wymowne milczenie i wymijające odpowiedzi tylko podsyciły zainteresowanie mediów i fanów jej życiem prywatnym. Są takie chwile w życiu i sprawy, które wymagają ciszy. Ja o tę ciszę po prostu proszę. Apeluję o ciszę, bo jak każdy człowiek mam do tego prawo. Nie jestem tylko marką i osobą publiczną. Ja niczego nie żałuję w swoim życiu i niczego nie chcę wymazać. Wszystko jest po coś. Nigdy nie chciałabym cofnąć czasu. Nie mam takich myśli. Pewne rzeczy przynoszą ci gorsze dni i gorszy czas. To ma to cię czegoś nauczyć, wyznała tajemniczo. Choć para starała się chronić swoją prywatność, coraz więcej informacji na temat kryzysu w ich związku zaczęło przedostawać się do mediów. Znajomi pary ujawnili, że małżonkowie podjęli już decyzję o rozstaniu i ustalili warunki dotyczące opieki nad córkami. Na razie nieformalnie podzielili się opieką nad dziećmi. Teraz czekają, aż wszystko będzie na papierze. Ustalili, że do czasu jak ich rozstaniem nie zajmą się prawnicy, nie podzielą majątku i tym podobne, nie będą nic komentować. Ten układ na razie im pasuje i się sprawdza, choć każdego świerzbi język, przekazał informator Plotka. Jeden z portali przekazał zaskakujące informacje. To, co początkowo wydawało się chwilowym rozstaniem, okazało się nowym początkiem w życiu Agnieszki Kaczorowskiej. Jak donosi portal Shownews, przerwa w związku z Maciejem Pelą była krótkotrwała.
Aktorka szybko znalazła nową miłość. Agnieszka spotyka się z operatorem dźwięku Pawłem, związanym z TVN. Ostatnio, gdy jej mąż miał weekend z córkami, ona zameldowała się w jednym z warszawskich hoteli nieopodal budynku stacji. Przyjechali jego samochodem, a Paweł pomagał jej z walizkami, zdradza informator serwisu shownews.pl. Pomiędzy wspomnianym mężczyzną a Agnieszką zaobserwowano wzajemne obserwacje na Instagramie. Chociaż para stara się na razie utrzymywać tę relację w tajemnicy, fani dostrzegli te subtelne sygnały. Warto podkreślić, że Agnieszka wciąż pozostaje w formalnym związku małżeńskim, co dodatkowo wzbudza zainteresowanie tą sytuacją. Wiedzą, że prędzej czy później ich związek i tak ujrzy światło dzienne, ale chcą poczekać, aż zamieszanie wokół rozstania Agnieszki nieco przycichnie, przekonuje źródło shownews.pl.